Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla aspektu żeńskiego bliźniaczego płomienia, czyli tak nas naprawdę sprawdzamy i energię, ale co się będzie działo u aspektu żeńskiego, bądź co się już, coś, co się już ewentualnie dzieje. Kochani, kochani, aspekt żeński rozpoczyna zupełnie coś nowego. Jakoś nową drogę, jakiś nowy początek. Możliwe, że w życiu tutaj aspektu żeńskiego rozpoczyna się jakaś nowa sytuacja, nowa również pod względem materialnym i, i finansowym, czyli możliwe, że tutaj sytuacja aspektu żeńskiego ży- życiowa zmieni się również pod względem materialnym i, e, i, i finansowym, no właśnie. I aspekt żeński tutaj będzie zadowolony z tej, z tej sytuacji. No właśnie, życie aspektu żeńskiego, to nowe życie aspektu żeńskiego będzie pełne dostatku, pełne obfitości, ogólnie pełne wszystkiego, czyli dokładnie tego, co aspekt żeński przyciąga do swojego, do swojego życia. Ale tutaj aspekt żeński powinien uważać, ponieważ jest jakieś zagrożenie, że aspekt żeński może popaść w jakieś uzależnienie. No właśnie, czyli może się y, uzależnić od, od czegoś lub, y, lub, y, lub kogoś. Y, no właśnie. Y, tutaj y, Ja mam wrażenie, że być może coś w życiu aspektu żeńskiego się zakończyło i tutaj aspekt żeński rozpoczyna coś, coś zupełnie, coś zupełnie nowego. No właśnie, mam wrażenie, że aspekt żeński odbudowuje swoje życie rodzinne. No właśnie, bo, bo możliwe, że w życiu rodziny tutaj aspektu żeńskiego wydarzyło się coś, co wywróciło to życie y, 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 ro, y, rodzinne do góry nogami. I tutaj aspekt będzie dbał o życie, zadba o życie całej rodziny, również pod tym, pod tym względem tutaj materialnym i finansowym, czyli zatroszczy się o swoją rodzinę, zapewni swojej rodzinie byt i bezpieczeństwo finansowe, czyli aspekt żeński będzie ciężko pracował, żeby utrzymać całą swoją rodzinę. Być może też aspekt żeński wspólnie tutaj z aspektem męskim będzie tworzył y, y, jakoś y, ich wspólną rodzinę i on o to rodzinę również będzie się, również będzie, również będzie dbał i się troszczył. Niewątpliwie aspekt żeński rozpoczyna coś zupełnie nowego, co przyniesie mu korzyści, zarówno materialne, jak i finansowe. Ale aspekt tutaj żeński musi uważać, żeby po pierwsze nie popaść w jakieś uzależnienie, ale też nie sięgnąć tak zwanego dna. No właśnie, tutaj e, możliwe, że tutaj już aspekt żeński coś rozpoczął e, i tutaj czeka na efekty. Tutaj Swoich działań. No właśnie, czeka na, na, na efekty swoich działań, być może czeka na ruch albo działanie ze strony aspektu tutaj, tutaj męskiego, ale zanim tutaj aspekt żeński i aspekt męski połączą jakiekolwiek uczucia i jakaś relacja, jakiś związek albo cokolwiek innego, tutaj oba aspekty muszą przejść tutaj przez jakieś trudności i pokonać przeszkody, które tutaj pojawią się na ich drodze. Zarówno aspekt męski, jak i aspekt żeński będą pracować nad swoją relacją, nad swoim związkiem. Tutaj oba aspekty będą miały wsparcie z zewnątrz, osób z zewnątrz, ale też y, sił zewnętrznych, wszechświata, Boga, y, a y, aniołów. No mi się wydaje, że samego też Bo, Boga, no właśnie. Tutaj stworzą związek, który wniesie do, do ich, będzie to związek duchowy, który wniesie do ich życia stabilizację pod względem tutaj materialnym i finansowym. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne y, czytania i do usłyszenia na moim kolejnym czytaniu.